D, d. Deszcz, deszcz. Dom, dom. Dym, dym. Drzewo, drzewo. Dynia, dynia. Delfin, delfin. To dom, to dom. To domy, to dymy. A tu co tak dymi? To Olek i Adelka. Adelka ma domek. To domek dla lalek. A to kotek Adelki, taki milutki kotek. Adelka da mu mleka. Kici, kici, kotku, kici do mleka. Adelka dla milutki da mu do. To sad. Kto tu stoi? To my, Cela i Lucek. Co my tu mamy? Co komu damy? To od Celi dla Adelki. To od Lucka dla Olka. A to mamy tylko dla mamy. Sad. Komu? Od. Tylko.